Witam Was, moi drodzy, ponownie na moim kanale. Dzisiaj na warsztat bierzemy dwie nowinki. Volkswagen Golf R oraz Golf R Variant wprowadzają nową definicję mocy i osiągów w swojej klasie. Te najmocniejsze w historii modele oferują aż trzysta trzydzieści trzy koni mechanicznych, co stanowi wzrost o trzynaście koni więcej w porównaniu z ich poprzednikami. Ta potężna moc, która wcześniej była dostępna jedynie w ekskluzywnych modelach specjalnych, teraz trafia do standardowej oferty. Sprint od zera do stu kilometrów na godzinę zajmuje zaledwie cztery i sześć sekundy w wersji hatchback, cztery i osiem sekundy w wariancie kombi. Te wartości czynią z Golfa E R nie tylko bardzo szybkie auto, ale również godnego konkurenta dla sportowych samochodów w tym segmencie. Prędkość maksymalna także robi wrażenie. Dzięki pakietowi Performance można ją zwiększyć do dwustu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Taka dynamika sprawia, że Golf R i Arteon R Shooting Brake są obecnie najszybszymi seryjnymi modelami Volkswagena. Dla osób szukających sportowych emocji na drodze i torze, te auta są wręcz idealnym wyborem. Nie sposób przejść obojętnie obok nowoczesnego designu, który wyróżnia nowe modele Golfa R. Z przodu uwagę przyciągają przeprojektowane reflektory L E D, które po raz pierwszy w historii tej serii są podświetlane. Sportowy charakter podkreślają również nowe wloty powietrza w zderzaku oraz opcjonalne dziewiętnastocalowe kute felgi, które łączą styl i funkcjonalność. Lżejsze o dwadzieścia procent od standardowych felg wpływają na lepsze prowadzenie i skuteczniejsze chłodzenie hamulców, co ma szczególne znaczenie podczas intensywnej jazdy na torze. Wnętrze nowych Golfów E R to doskonałe połączenie technologii i komfortu. Na uwagę zasługuje system multimedialny najnowszej generacji, wyposażony w wolnostojący ekran o przekątnej dwanaście i dziewięć cala oraz intuicyjną strukturę menu. Dla miłośników sportowej jazdy wersje z pakietem Performance oferują licznik przeciążeń G oraz G P S do pomiaru okrążeń, co czyni je idealnym narzędziem dla tych, którzy chcą czerpać maksimum przyjemności z jazdy po torze. Volkswagen zadbał także o lepszą funkcjonalność kokpitu. Zmodernizowane przyciski na kierownicy, w tym kultowy niebieski przycisk R, zapewniają łatwiejszy dostęp do trybów jazdy, w tym ekskluzywnego trybu Race. Dla większego bezpieczeństwa przypadkowa aktywacja tego trybu została teraz ograniczona dzięki podwyższeniu progu aktywacji. Wprowadzając na rynek nowe Golfy, Volkswagen stworzył samochody, które łączą codzienną praktyczność z osiągami bliskimi motoryzacyjnym ideałom. Przykładem tego jest ekskluzywna edycja Black Edition. Ten model wyróżnia się mrocznym wykończeniem. Czarne logo Volkswagena, przyciemniane reflektory I Q, Light L E D oraz zaciski hamulców z ciemnym logo R nadają mu wyjątkowy charakter. Standardowe wyposażenie obejmuje pakiet Performance, który dodaje dwa unikatowe tryby jazdy, Drift oraz Special, stworzony z myślą o legendarnym torze Nürburgring Nordschleife. Dzięki zaawansowanej aerodynamice, w tym większemu spoilerowi dachowemu, Golf R Black Edition oferuje jeszcze lepsze właściwości jezdne. To auto, które z łatwością przełamuje granice pomiędzy samochodami seryjnymi a maszynami przygotowanymi do wyścigu. Nowe Golfy R ma nie tylko potężne osiągi, ale również zaawansowane technologie. Zintegrowany asystent głosowy I D A korzysta z możliwości czata G P T, co pozwala na intuicyjną obsługę funkcji pojazdu i udzielanie odpowiedzi na różnorodne pytania. To przykład, jak Volkswagen łączy tradycyjne wartości z nowoczesnymi rozwiązaniami. Podsumowując, nowe modele Golf oraz Golf E R Variant to samochody, które wyznaczają standardy w swojej klasie. Łączą doskonałe osiągi, nowoczesny design i zaawansowaną technologię w sposób, który zadowoli nawet najbardziej wymagających kierowców. Dla tych, którzy szukają emocji na drodze i torze, Golf R to wybór, który spełni wszystkie oczekiwania. Jeśli garść nowości spod znaku Volkswagena Wam się podobała, to nie zapomnijcie zostawić kciuki w górę oraz komentarz, jak oceniacie nowego Golfa R. Pamiętajcie, że każdy Wasz like i komentarz zwiększa zasięgi. Dlatego za każdą aktywność ślicznie dziękuję. Miłego dnia i do zobaczenia.